No. Ruduś, uciekaj stamtąd!
Ruduś, zjeżdżaj!
<laughs> Się wyłonił nagle. Lec. Nie zasłaniasz sobie?
Nie.
Jezus, nie, nie, nie zbliżaj się tak, synku, bo ci zaraz jęzor, patrz jak to się ten przechyliło. Z tej strony przejdź, zobacz.
Rudek!
Cholera, jeszcze tak sięga.
Podpalisz się!
Te górne jęzory są trochę za wysokie. Nie, nie, to nie ma żartów. Trochę za dużo żeśmy zrobili. Dobrze się.
Już się zjarało zresztą.
No.
Już się zjarało.
No czekaj jeszcze, nie, no patrz, jeszcze tam mamy.
Ale tato mówił, że weźmie kiełbaski sobie upieczemy. Tylko tyle tego naraz spaliłaś, że nie wiem, czy to ognisko będzie na tyle długie.
Trzeba przynieść, o, przynieś, Eryczku, ja ci ten. Tak.